Ilości.
Słuchajcie, no to chciałbym zapytać w takim razie o wasze szerokie kontakty. Marta, no właśnie o tą twoją pracę domową, którą dzisiaj mówisz od rana wykonywałaś. Tak, to ja może Państwu powiem, tak? Marta miała okazję skontaktować się z kilkoma swoimi kolegami, koleżankami z zagranicy, z tych hoteli zagranicznych, które no, nie działały, ale rozumiem, już funkcjonują, tak?
Tak.
Gdzie już...
Część z nich, może ja wyjaśnię, część z nich nie działa, część z nich działa i chciałam Wam kilka takich ciekawych highlightów przytoczyć tutaj.
Dobrze.
Między innymi rozmawiałam z hotelami pokroju Peninsuli, Mandarin Oriental, Four Seasons, Lonesome, St. Regis, a do miast, jeśli chodzi o miasta, były to Hongkong, Tokio, Bangkok i Kuala Lumpur. Czego dowiedziałam się w Hongkongu, bo myślę, że <laughs> pierwsze co pytacie, tutaj patrzę na wasze komentarze, to między innymi ceny, co będzie z cenami, tak? To jest ciągle gdybanie. Moja dyrektorka działu pokoi z Hongkongu zaznajomiona powiedziała, że ceny pokoi luksusowych nieznacznie spadają z nadzieją na przyciąganie gości lokalnych, tak? Czyli dużą rolę tutaj będzie odgrywać staycation. W zasadzie te hotele w Hongkongu w większości są otwarte. Ale to nie będą jakieś znaczne cięcia tych cen, dlatego że oni sobie zdają sprawę z tego, że goście, którzy zostają w luksusowych hotelach, dla nich nie jest to problem pieniądza, to nie pieniądz powoduje, że nie zostają w tych hotelach, tylko fakt, że lotniska nie działają. Dalej zapytałam ją, według niej, który z sektorów uwolni się tak naprawdę pierwszy i który tak naprawdę odbije się jako pierwszy. Ona zdecydowanie powiedziała, że to na pewno będzie wypoczynek, dlatego że goście są spragnieni, oni są wręcz zdesperowani podróżowania, że nikt już nie chce siedzieć w domu, że ma tego dosyć. Innym takim ciekawą rzeczą...
A przepraszam Marta, jeśli pozwolisz, tak, bo powiedziałaś tutaj, że jakby zamknięcie granic jest problemem tego ruchu turystycznego, że gość zamożny, ten, który wybiera destynacje czy obiekty luksusowe, jakby nie ma, znaczy problemem dla niego jest dzisiaj transport, w tym sensie, że nie może podróżować z kraju do kraju.
Jest, tak. Zdecydowanie, że nie można się za bardzo przemieszczać, tak.
A myślisz, że gdyby te granice były otwarte, to ten gość luksusowy, ten zamożny, czy rzeczywiście on by ruszył, wiesz, na podbój świata, mając z tyłu głowy cały czas takie informacje, wiesz, że jest jednak niebezpiecznie, jeśli chodzi o zdrowie.
Myślę, że... Myślę, że tutaj mamy gości podzielonych na kilka opcji. Jest grupa, która ma świadomość, że wirus istnieje i że istnieje możliwość zarażenia, ale tak naprawdę nie ma nikogo bliskiego, który jest chory i tak naprawdę wsiadałaby w samolot i leciałaby, wiedząc, że lotniska tak naprawdę i samoloty są puste, więc ryzyko automatycznie maleje. Jest druga grupa ludzi, którzy absolutnie nie wsiądą ani w taksówkę, ani w autobus, ani w samolot i nigdzie nie polecą ze względu na to, że właśnie się boją. Myślę, że musimy mieć świadomość, że nie wszyscy są zastraszeni, jeśli chodzi o ten wirus. Poza tym, znając niektórych swoich gości hotelowych, takich bardzo twardych biznesmenów, biorąc pod uwagę ich podejścia, jestem pewna, że założyliby <laughs> maskę i wsiedli w samochód, żeby jechać i załatwiać biznes bądź ratować swoją firmę, fabrykę, cokolwiek to jest. Co jeszcze ciekawego chciałam Wam przedstawić, jeśli chodzi o Tokio, hotel managera bardzo dobrego hotelu z Tokio. Na pytanie, zapytałam go o cenę, on niewiele powiedział. Powiedział, że prawdopodobnie trochę spadną, ale że to raczej będzie taka samoobrona hoteli, ale zapytałam go, co będzie takim twoim głównym fokusem, jak otworzysz ten hotel, bo hotel jest zamknięty. I on bardzo ciekawą rzecz powiedział. <laughs> Powiedział, moim głównym fokusem nie jest kiedy otworzyć ten hotel, jest kiedy otworzyć ten hotel, tak? Czyli nie co po otwarciu, tylko kiedy go otworzyć. Do czego zmierzał? Do tego, że pozwolenie na otwarcie tych hoteli to jest jedna rzecz, ale powiedział, że krytyczne tutaj będzie i kluczowe to znajomość rentowności, poziomu rentowności swojego hotelu, tak? Dla niektórych otwarcie hotelu przy 10% obłożenia będzie się totalnie mijać z sensem, prawda? Natomiast on, jeśli chodzi o pytanie na temat sektoru, który się szybciej otworzy, powiedział, że zdecydowanie biznes. Dlaczego biznes? Dlatego, że biznes strasznie mocno oberwał przy tym kryzysie i dalej obrywa. Ludzie będą chcieli go na pewno ratować. A dlaczego wypoczynek się troszeczkę spowolni? No i ciekawy punkt widzenia, bo w sumie też prawdziwy, dlatego że ludzie po tym zamknięciu będą chcieli pierwsze co to spotkać się ze swoimi bliskimi, co niekoniecznie wiąże się z zostawaniem w hotelu i wyjazdem na wakacje, tylko właśnie pojechać gdzieś odwiedzić swoich bliskich. Ważną rzeczą, o której jeszcze żeśmy rozmawiali a propos co po tym otwarciu i w ogóle jak to się zmieni, zadałam mu pytanie a propos to co z obsługą hotelową, czy uważasz, że się jakoś zmieni, czy co z naszym personelem? No i
Marta, jeśli mogę, poczekaj, bo to zostawmy sobie na zupełnie inny temat, bo ty widzę, jak Kałasznikow chcesz po prostu wszystko tutaj jak zrelacjonować, a zostawmy to na moment akurat, wiesz, jak się zmieni ta obsługa, to jest zupełnie inny wątek i za moment go zostawmy, natomiast to poruszyłaś bardzo ciekawe rzeczy, bo rozdzieliłaś i bardzo słusznie, bardzo dobrze, bo też takie komentarze były, że co innego jest biznes, a co innego turystyka.
Dobra. Tak, ale tak. <laughs>
I tu fajnie jakby pokazałaś rzeczywiście, że ten, no rozumiem, od twoich rozmówców jest taki przekaz, tak, że nastawiają się na to, że ten biznes prędzej powróci, turystyka, tak, turystyka trochę później.
Tak. Tak. U jednych tak, a u innych nie. I teraz jeszcze jedną ciekawą rzecz, którą usłyszałam właśnie od Cindy, która jest hotel managerem w Kuala Lumpur luksusowego hotelu. Ona wyraźnie zaznaczyła a propos cen, że oni ze swoimi ze swoją konkurencją, <laughs> przepraszam, bardzo dobrze trzymają swoje ceny, ponieważ zależy im na pozycjonowaniu i właśnie nie chcą dopuścić do tego, żeby walczyć z cenami, czyli tak naprawdę spuścić ze swojej wartości, tak? Oni wręcz walczą właśnie tą wartością dodaną, benefitami. Wyraźnie powiedziała, że gości luksusowych hoteli tak naprawdę interesuje prestiż, komfort, bezpieczeństwo, prywatność i to właśnie u nich w tych hotelach w pełni mogą z tego korzystać. Także myślę, że tutaj warto podkreślić, niektórzy właśnie dywagują, czy luksusowe hotelarstwo upadnie, czy nie upadnie. Jeśli waszym targetem jest gość luksusowy, to ja myślę, że na pewno luksusowe hotelarstwo przetrwa i będzie się miało całkiem nieźle, dlatego że wiele osób już mi właśnie tutaj wspomniało, że ci, co mają, że tak powiem, pieniądze, to będą mieć na ten luksus. Ja dalej mam jeszcze przygotowane inne wypowiedzi dla Was właśnie, w jaki sposób między innymi walczą te hotele dodatkowymi usługami.
Marta, to poprzestajmy na razie, jeśli chodzi o Twoją część informacji raportu ze świata. <laughs> Bardzo myślę fajna, fajna, fajna i pomocna i to bardzo świeża, bo to jest informacja pozyskana.
Dziś i wczoraj.
No więc właśnie, więc z pierwszej ręki mówię jakby świeżynka, dziękuję Ci za to. Przejdźmy do Karola, bo Karol też miał okazję dzisiaj odrabiać pracę domową, którą sam sobie zresztą zadał, bo pofatygował się właśnie. Co zrobiłeś, Karol?
Tutaj rozmawialiśmy o tym, jak hotele też mają się przygotować ponownie do przyjęcia gości, niezależnie od tego, czy to będą hotele kategorii premium, luksusowe, czy nawet ekonomiczne. Tutaj priorytetem będzie po prostu bezpieczeństwo i to będzie dla gości biznesowych, ale także dla gości indywidualnych podróżujących z dziećmi. To będzie priorytet. Pisałem kilka dni temu w swoich mediach społecznościowych, że zauważyłem na Bookingu, że niektóre hotele, na przykład w Lublinie, umieszczają takie znaczki, takie etykiety, które mówią bezpieczny hotel, hotel dezynfekowany. Postanowiłem zadzwonić do tych hoteli i zapytać tak naprawdę, jakie działania podejmują. Są to hotele, które wciąż przyjmują gości biznesowych. Zadzwoniłem do 4 hoteli, między innymi do hotelu sieci Focus. Owe hotele nie mają żadnych certyfikatów bezpieczeństwa. One bazują na własnych procedurach, które wypracowały.
No, wśród tych procedur jest między innymi mierzenie temperatury gościom. Wiem, że Marta o tym wspominała w swojej publikacji, kiedy podawała przykłady, jak chińskie hotele przyjmują gości. Ja tutaj mam pewne obawy, jakby to w polskich warunkach by wyglądało, zwłaszcza w obiektach turystycznych, gdzie przyjeżdża dużo osób i ta temperatura jest mierzona. Tutaj naprawdę są potrzebne bardzo dobrze dopracowane procedury, które dają pracownikom wskazówki, jak mają się zachować w danej sytuacji. Ja zapytałem tych recepcjonistów z tych hoteli, do których zadzwoniłem, o to, jak to wygląda, to mierzenie temperatury. I oni powiedzieli w jednym hotelu, że gość musi na to wyrazić zgodę. W innym hotelu powiedzieli, że no, jest tak naprawdę kwestia indywidualna, jeżeli gość ma jakieś oznaki niepokojące, to wtedy podchodzą i mierzą mu tą temperaturę. A kiedy zapytałem tych recepcjonistów, a jaka jest dopuszczalna w ogóle temperatura ciała, no to tutaj nie uzyskałem jednoznacznej odpowiedzi. Ktoś powiedział, że 37 stopni, ktoś powiedział, że 38. Ja powiedziałem, a co gdybym na przykład miał 37,5, czy nie wpuścicie mnie do hotelu? I tutaj widać było, że recepcjoniści nie wiedzieli, jak odpowiedzieć, jak zareagować. I tego się boję, że hotele będą opracowywały różnego rodzaju standardy i procedury bezpieczeństwa, ale pracownicy nie do końca będą ich rozumieć, bądź nie będą też umieli ich komunikować. Z tych hoteli też się dowiedziałem, że na przykład dzwonią do gości dzień przed przyjazdem po to, żeby zrobić taki wywiad telefoniczny, zapytać, jak się generalnie czują i czy mają jakieś ogólne objawy, które by sugerowały zakażenie. To jest akurat, uważam, słuszne. Gość nie powinien być zaskoczony jakąś weryfikacją czy mierzeniem temperatury w wejściu, tylko powinien być o tych wszystkich procedurach, standardach uprzedzony na etapie dokonywania rezerwacji czy wysyłania potwierdzenia rezerwacji. Oczywiście maseczki, oczywiście rękawiczki, dezynfekcja pokoi, ozonowanie pokoi poprzez przenośne urządzenia. Wczoraj w mediach zauważyłem, że pojawił się artykuł chyba na money.pl, który był swego rodzaju taką reklamą firmy, która już oferuje hotelom certyfikaty bezpieczeństwa. To się jakoś tam specjalnie nazywało. Na pewno trzeba do tego podejść na spokojnie. Wczoraj już jedna klientka nawet do mnie zadzwoniła z Rzeszowa z pytaniem: Karol, co o tych certyfikatach myślisz? Na pewno trzeba wypracować własne standardy i ich się po prostu trzymać. Natomiast czy certyfikować, to są też koszty. Specjalne urządzenia w klimatyzatorach to niosą ze sobą duże koszty. Nieliczne hotele będą mogły sobie na to pozwolić.
No to bardzo duży temat. Słuchajcie, wygląda na to tak naprawdę, że po ustaniu epidemii po pierwsze, będą musiały być wdrożone pewnie zupełnie nowe procedury, znaczy nie po, bo one już po muszą funkcjonować, więc to jest, myślę, ten czas na to, by pracować nad nowymi procedurami, zapewne nad szkoleniem personelu, tak, bo to są zupełnie inne szkolenia i...
Dokładnie. Znaczy, to jest tak, że w Chinach sobie hotele tego nie wprowadziły na hura, wymyślmy sobie, tylko dostali odgórne procedury. W momencie, kiedy dostali odgórne procedury, menadżerowie przeszkolili swój personel. Każdy dokładnie wiedział, co ma robić. I myślę, że jeśli chodzi o zdrowie naszych gości, to chyba pierwszą rzeczą jest właśnie zapewnienie tego zdrowia i bezpieczeństwa, a dopiero potem zastanawianie się, jak gość zareaguje na to, dlatego że jak gość zareaguje na to, jest efektem naszej komunikacji. Jeśli chodzi o naszą komunikację, to my jako liderzy, menadżerowie powinniśmy przeszkolić personel, dopiero wtedy wysłać ich na front. Dlatego ja uważam, że jak najbardziej mierzenie temperatury ma sens. Było to robione na lotniskach, też wiemy, jak niektórzy do tego podeszli, ale uważam, że ma to olbrzymi sens. Z hotel menadżerem z Shenzhen, z którą rozmawiałam na ten temat, powiedziała, że przez to, że oni wszyscy to kontrolują, w mieście wówczas było 400 przypadków, to jest naprawdę niewiele. I tak jak mówię, nie wiem, czy certyfikaty będą istotne, ale na pewno są istotne procedury odgórne. To musi być albo WHO, albo nasz sanepid, albo jeszcze inny organ, który jest w stanie to przygotować, te wytyczne.
Ale to, Marta, chcesz mi powiedzieć w takim razie, że twoi koledzy, koleżanki nie podejmowali żadnych działań, nie przygotowali się w sensie, nie wiem, zmian procedur obsługi do czasu uzyskania od rządu swojego właśnie wytycznych?
Słuchajcie, rynek azjatycki przeszedł już kilka epidemii i oni doskonale wiedzą, jak sobie z nimi radzić, więc to też musimy wziąć pod uwagę, że dla nas to jest nowe, a dla nich jest to odświeżenie sytuacji tak naprawdę, więc sporo procedur mieli już z poprzednich epidemii, które wygasły, mogli je z powrotem użyć. Hotele wdrożyły tuż przed procedurami